Dzień dobry, cześć, witajcie, witam się z Wami w kolejnym filmie na moim kanale. Mokre jeszcze mam włosy, ale mam chwilę, żeby właśnie nagrać Wam w ten weekend odcinek o marce El Ganso i nowym zapachu Hey Sunshine. Marka El Ganso często się przewija, bo oczywiście dostaję to w paczce PR-owej, niezobowiązującej, to nie jest współpraca, zwał jak zwał, natomiast dostaję, to nie muszę tego pokazywać, ale lubię tą markę, lubię też ciuchy tej marki, mam czapki, mam szalik, mam kurtkę i naprawdę są dobrej jakości i jakoś lubię hiszpańskie produkty. Marka została założona przez dwóch braci, właśnie tworząc markę odzieżową. Mają również set zapachów, które dwa z nich kocham, po prostu kocham, są na moim kanale. Ten Sunshine, Hey Sunshine El Ganso również zrobiłem we formie shorta, natomiast dzisiaj troszeczkę dłużej sobie opowiemy i nie przedłużając wchodzę we fragrantikę. Mam nadzieję, że nie będę musiał wszystkiego ciąć, te wszystkie moje e, y, m, y i tak dalej. <laughs> Wchodzimy i mamy tutaj nuty głowy gruszka, brzoskwinia, nuty serca jaśmin, róża, gardenia, nuty bazy piżmo, nuty drzewne. Pierwsza nuta głowy, gruszka, brzoskwinia, to faktycznie jest owocowy zapach. To jest zapach, który jest bardzo mocno kobieco-owocowo zblendowany. Zblendowany to znaczy nie brzmi chemicznie, a wszystkie te składniki tworzą jedną całość. Ciężko tutaj się odnieść do danej jednej nuty. Na początku na pewno czujemy tą okrągłą, delikatnie wodną gruszkę. Ona daje tutaj taki wodny vibe, ale on jest naprawdę tylko przez chwilę. Później mamy różę, gardenię, jaśmin, musiałem sobie przypomnieć. Jest to na pewno bogactwo kwiatów, ale nie białych kwiatów, tylko takich bardzo radosnych, wesołych. Marka wprowadziła ten, czy wprowadziła przynajmniej na rynek polski już pod koniec lata, tak? Ponieważ no, już kończy się lato, za 2 tygodnie będzie koniec prawie. I z jednej strony się dziwię, a z drugiej strony mi się to podoba, bo to jest taki trochę powrót do lata. Tu jest zamknięte lato w flakonie. I faktycznie czuć ten jaśmin, czuć tą gardenię. Ta róża jest tylko tłem. Ona tutaj nie jest wyczuwalna, że to jest róża. Ona taki daje trochę kwiatowo-mydełkowy posmak, powonienie, ale to naprawdę jest bardzo, bardzo delikatne tło. Mamy również piżmo, które osładza nam całą kompozycję i która sprawia, że ta kompozycja jest bardzo taka otulająca i nawet trochę cozy, jeśli mogę to tak powiedzieć. Jest tutaj również nuta drzewna na fragrantice, natomiast ja jej nie czuję. Czuję tutaj nuty właśnie kwiatowe, bardzo, ale to bardzo delikatnie mydlane, takie naprawdę dobrej jakości. No i czuję tutaj jak najbardziej owoce. Jest to zapach, ja w moim osobiście, może tak, moim osobistym zdaniem, Zostawia ogon. Zostawia ogon, go czuć, otoczenie to czuje, otoczeniu się to podoba. Jest to zapach dla młodszych kobiet, dziewczyn, ale jest to zapach również taki, który może używać kobieta, która chce sobie dodać energii, która chce pachnieć owocowo, pudrowo, która chce kołyszeć się tym zapachem, która chce pachnieć cały czas świeżo i ładnie, bo to jest ładny zapach. To nie jest żaden orientalny zapach, który trzeba poznać, który trzeba lubić. Nie każdy lubi te orienty i tak dalej. Jest to zapach, który na pewno będzie się podobał otoczeniu i myślę, że też Wam. To nie jest trudny zapach do noszenia. Jest to zapach, który wydaje mi się, że może pasować na każdą okazję prócz tych biznesowych, bo faktycznie przez te owoce w otwarciu i później jeszcze w tym blendzie całym, w całej kompozycji na okres całego czasu trwania na naszej skórze, na naszych ubraniach, on może być trochę za bardzo szalony, crazy, bo o ile jest ta nuta trochę cozy, taka otulająca, to cały czas mimo wszystko ta kompozycja zamyka się w takim bardzo szalonym wydźwięku, takim letnim. To jest coś, co może nam wspomnieć o wakacjach. Więc podsumowując, zapach, który w większości Wam się spodoba, zapach kobiecy, owocowo-piżmowo-pudrowy, z kwiatkami również. Zapach na każdą okazję, nie tą biznesową. Myślę, że nawet na śluby może być ok. Myślę, że może być na śluby ok, chociaż wiem, że dziewczyny, kobiety biorąc ślub wolą bardziej takie wykwintne, czasami nieco cięższe zapachy, ale czemu sobie nie dodać tej energii? Czemu sobie nie dodać tego powera? Czemu sobie nie przypomnieć o owocowym lecie, o takim słońcu? Jeśli chodzi o flakon, flakon jest ciężki, korek jest plastikowy, ale on bardzo dobrze wchodzi tutaj i to jest faktycznie bardzo dobrej jakości wykonanie opakowania butelki. Mamy również taki tutaj kokardkę. Wygląda jak len, wygląda bardzo sexy, <laughs> jeśli mogę tak powiedzieć, o kokardzie, o ozdobie, o flakonu, ale bardzo mi się to podoba. Fajnie, fajnie to wygląda. No, na pewno rzuca się w oczy ten koralowy odcień, bo tutaj mamy koralowy odcień. Teraz patrzę, jak się nagrywam, jak dziwny kadr mam. No ale cóż, musicie mi wybaczyć. Mam nadzieję, że film się podobał. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, łapki w górę, a my się widzimy w kolejnym filmie. Cześć!